Jest utopione. Co to będzie? O kurde. Połamaniec. Nawet, nawet. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, szóstak nawet, siódmak. Niezły. No i w takim terenie pod wodą. Zaraz wyciągniemy, zobaczymy, co to jest. O kurde, świeży. Ja pierdziel. Raz, dwa, trzy, piąt, dziesiątek. Piękny. I coś też leży, widzę. Przytopiony. Trzeci przytopiony dzisiaj. No to będzie. Raz, dwa, trzy, cztery. Ósmak. Złamany, stary. Do kompletu. O! Tak to dzisiaj wygląda.